Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika. Lecimy do domu, zobaczcie z jaką prędkością. Powiem wam taki, taki ewidentnie taką ciekawostkę o naszej lodówce w domu ekipy. To wszystko to jest jedzenie.
Witam wszystkich zgromadzonych bardzo serdecznie. To jest kanał BORBOBtv, to jest Pan Pomidorek, to jest Pan Bakłażanek, to jest Friz, a to jest jego dziewczyna Wersow. I na Wersow, szanowni państwo, dzisiaj się skupimy. Wersow jest jedną z tych dziewczyn, przy których zawsze się rozpływałem jak karmel na cieście czekoladowym. Tą, której pachną waniliadą, zaś skarpetki ambrozją.
Bąki.
Tą, którą jakbym miał firmę produkującą słodziutkie ciasteczka, zatrudniłbym u siebie. Tylko po to, by przed ich zapakowaniem tak dyskretnie walnęła na nie cichacza, by konsumenci owych przysmaków, widząc mnie na ulicy, pytali: Panie Karmelu, zdradziłby nam pan ten sekretny składnik, który sprawia, że owe ciasteczka są tak przepyszne? Tą, która z płatkami róż sprawiają, że życie wokół nabiera smaczków. I tą, która jakby stała za ladą w sklepie z żelkami, to najprawdopodobniej większość tych słodziutkich dzieciaczków, które ją ogląda, miałaby problem z nadwagą. Bo jakimś dziwnym trafem cały czas by odwiedzała owy sklepik z tą słodziutką, różowiutką dziewczyną, która stoi za ladą. A teraz bardzo ważne i ogłoszenie parafialne do tych wszystkich słodziutkich dzieciaczków, które cały czas mnie atakują w komentarzach, bo raczyłem sobie pośmieszkować ostatnio z całej ekipy Friza.
Poważne.
Tak, w poprzednim odcinku o Frizie, zapraszam do jego oglądania po tym odcinku. Rzuciliście się na mnie, pomimo że jedyne co zrobiłem, to troszkę pożartowałem sobie z nich. Tak jakbym nie miał w ogóle prawa sobie pośmieszkować. Ale tak się składa, że sama Wersow poprosiła mnie, bym nagrał o niej odcinek w tym stylu. I przewidziałem fakt, że mi nie uwierzycie, więc żeby nie było, biorę teraz do ręki telefon.
Telefon.
Wybieram numer Wersow. O, dajcie mi sekundkę, tutaj sobie poszukam. O, i mamy. Tylko poczekajcie, ja go sobie tutaj, ja jej tutaj numer ukryję, bo wiadomo, RODO i te sprawy. O, proszę bardzo, Wersow. I szanowni państwo, ja sobie do niej dzwonię i pyk.
Halo?
Siemano, Wersow.
O hej, Karmelek!
Słuchaj no, bo nagrywam właśnie odcinek ten, o którym mnie prosiłaś. Chciałbyś może coś powiedzieć przed oficjalnym, ważnym i poważnym rozpoczęciem?
Czemu nie? Słuchajcie, Karmelek bardzo się stara, by te odcinki były choć w połowie tak doskonałe jak ja, więc zostawcie pod tym filmem łapkę w górę i nie spinajcie pośladków o jakieś pierdoły, bo ja sama się śmieję z tych odcinków. A jeszcze jedno, Karmelek!
Słucham cię, nasza różowiutka pantero.
Trzymaj na farta!
O, dzięki, akurat galaretkę robiłem. Czy to... Eh, czy to truskawki?
Gruszki, głuptasie, muszę spadać. Eluwina!
Eluwina.
Trzymaj się, mordeczko. I co, głupio wam? Zapraszam do oglądania. Pow! Wersow to urodzona w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Polka o ukraińskich korzeniach. Przed rozpoczęciem kariery instagramerki prowadziła firmę produkującą patyczki do kolorowych baloników w McDonaldzie, na którym zarobiła swoje pierwsze sto piętnaście miliardów dolarów. Sumka robi wrażenie, to fakt. Gdzieś jakoś plus minus dwa trzy lata przed poznaniem Friza przejęła posadę kierowniczki w swojej rodzinnej firmie zajmującą się pielęgnacją kucyków i jednorożców.
Cześć.
Połowę zarobionych wcześniej pieniędzy zainwestowała w swojego ulubieńca o imieniu Pony, którego możecie kojarzyć z bajki My Little Pony.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk.
Bo pewnie nawet ci najwięksi fani Wersow o tym nie wiedzą, ale to właśnie ja dojrzałem potencjał, ten błysk w oku owego kucyka.
Mój mały kucyk.
I zaproponowałem jej, by zaprowadziła Ponego właśnie na udział w castingu do bajki. Bo z tego co pamiętam, akurat poszukiwali jakiegoś zwierzęcia do udziału w kreskówkach.
Pojebanego.
I voilà, udało się! I tak oto właśnie dzięki mojej skromnej pomocy ulubiony kucyk Wersow o imieniu Pony
Mój mały kucyk.
do dnia dzisiejszego jest gwiazdą światowego formatu i kosi taką, że pewnie do końca życia jeszcze dzień dłużej będziesz, żeby mieszkać w takiej stajni jak on.
Kapuchę. Zapitalał.
Niejednokrotnie mówiłem do Wersow, kurczę dziewczyno, masz dopiero trzydzieści siedem lat, a już masz na koncie pięknego kucyka, karierę.
Miliard.
Czego więcej ci do szczęścia trzeba? Ja za
Zapitalam.
Tysiąc dwieście złotych.
netto, a i tak mi jeszcze na waciki starcza. Jej wiecznie było mało, szanowni państwo. Pracowita jest dziewczyna, to trzeba jej przyznać. Niejednokrotnie mi mówiła, że jak była malutkim, to wręcz uwielbiała sobie robić strój z różowej siatki z Biedronki i udawać, że lata w powietrzu jak superbohaterka.
Wypierdkiem.
I wtedy sobie pomyślałem, skoro jej wiecznie mało, to przecież znam się z właścicielami stacji telewizyjnej z kreskówkami Cartoon Network i z tego co pamiętam potrzebowali jakiejś takiej słodziutkiej, różowiutkiej dziewczynki do jakiegoś serialu o superbohaterkach. Spełnię jej marzenie z dzieciństwa i kto wie, być może w nagrodę.
Spierdzi mi się na spaghetti.
Zaprowadziłem ją więc do biura, które niejednokrotnie było odwiedzane przez takie osobistości jak Johnny Bravo czy Chojrak Tchórzliwy Pies, by przedstawić agentowi być może kolejną gwiazdę bajek dla dzieci. Agent spojrzał na Wersow i powiedział:
Widzę w tobie potencjał, dziewczyno. Potrzebujemy aktorki do bajki atomówki. Weź tą tabletkę i ją zjedz.
Po czym wzięła tą różową tabletkę z jakimś dziwnym napisem, połknęła i niczym struś pędzi wiatr z prędkością światła obróciła się trzysta sześćdziesiąt stopni wokół własnej osi,
Zajebała bąka.
bardzo pachnącego swoją drogą, i unosząc się w powietrze zaczęła śpiewać.
Gdy patrzę znów w piękne oczy twe, ich słodki czar otumanił mnie.
Trochę ją uspokoiłem, mówiąc do niej: hej, Wersow, nie rozkręcaj się tak bardzo, zostaw sobie trochę energii na potem, okej? A ona, po czym waląc kolejnego słodziutkiego
Masz rację.
Bąka.
Otworzyła portal do innego wymiaru, który w mniej niż piętnaście sekund przeniósł nas do innego wszechświata, w którym wszystko było różowe. Naprawdę wszystko. Kurde, wszystko było różowe, no czajcie? Trawa, budynki, zwierzęta, kupy zwierząt, nawet stoiska, w których sprzedawali pocztówki z planetą, na której się znajdujemy. I tak, ta planeta również była różowa. Oto dowód. Wersow, mówię, ja rozumiem, że różowy to twój ulubiony kolor, ale co za dużo to niezdrowo. Wróćmy może na ziemię, co? Masz pewne obowiązki. Swoją drogą ja też.
No racja.
Po czym waląc kolejnego o zapachu świeżej porannej rosy, przeniosła nas na ziemię.
Bąk.
To był najlepszy dzień w moim życiu. Noc jeszcze młoda, chodź może na herbatę, znam taką jedną fajną pobliską kawiarnię.
Nie ma problemu, mówię, co mi szkodzi. Dzisiaj sobota, godzina osiemnasta trzydzieści, chodźmy więc. No i poszliśmy. Tak sobie szliśmy i szliśmy. Szliśmy i szliśmy. No szliśmy.
Szliśmy.
Szliśmy. Tak przez około czterdzieści pięć minut, podśpiewując po drodze piosenki z bajek dla dzieci, gdy nagle za rogu usłyszałem jakiś dziwny dźwięk. Nie wiem, do czego ten dźwięk mógłbym porównać, ale powiedzmy, że budził on mój niepokój. I wcale nie na próżno, bo chwilę po tym jak Wersow piętnastego z kolei już tym razem o zapachu kwitnącej róży, wyskoczyła, nawet nie wiem co wyskoczyło, no coś, coś dziwnego.
Walnęła. Bąka.
Tak czy owak mówił coś o... zresztą sami sobie posłuchajcie.
Wersow, Kormelek, sprowadziliście wiele zła na naszą planetę różu.
Jak to dużo zła, mówię? Raptem się tam przeteleportowaliśmy i wróciliśmy. Co ty za farmazony nam wciskasz? Pewnie masz ból dupy, że Wersow ma sto piętnaście milionów dolarów na koncie pięknego kucyka i że jej b***ki są takie smaczniutkie.
Bąk. Yami yami.
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
O ciul ci chodzi, powiedziałem lekko podirytowany.
Uuu.
Dobra, Wersow, wiesz co, chodźmy stąd, bo on jakiś dziwny ma problem, powiedziałem. I sobie poszliśmy na herbatę. Ej, Wersow, jakoś mało słodka ta herbata. Mogłabyś coś zaradzić? O, dzięki, mordeczko.
Ej, idę na chwilę do łazienki, poczekasz?
No poczekam, no nie, nie musisz mi się tłumaczyć. Korzystając z okazji, szanowni państwo, pamiętajcie, żeby wbić na mój drugi kanał, gdzie robię rapsy. O, łapcie tutaj fragment jednej pioseneczki.
Jeżeli papą i niechaj do końca życia sobie gra. Sia la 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 la. Sykalafon, niechaj do końca życia mną to buja. Sia la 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 la.
Zostawcie tam subika, odsłuchajcie jakichś moich kawałków, a jeżeli chcesz więcej tego typu idiotycznych historii, oczywiście opartych na faktach, to możesz mi pomóc w ich przygotowaniu. Jeżeli chcesz, by twoja historia znalazła się w którymś z moich odcinków, napisz jakąś w sekcji komentarzy i myślę, że dasz sobie radę. Co do tych słodziutkich dzieciaczków, o których zdążyłem już wspomnieć, to ogarnijcie to, bo i tak Wersow chyba na dwójeczkę się zbiera, także przełożyłem tą historię na następny odcinek. Co wy na to? Ogarnijcie to, bo no już mi łeb pęka po prostu, szanowni państwo. Bo choć na początku odcinka już o tym mówiłem, to powtórzę. Jakieś dwa tygodnie temu nagrałem odcinek o nazwie Przerażająca prawda o Frizie i jego ekipie.
Swoją drogą, bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia tego odcinka, link do niego macie w opisie. Bardzo fajny, śmieszkowaty filmik, ale o co mi chodzi? Filmik powstał w celach humorystycznych i nie trzeba mieć czterysta pięćdziesiąt punktów I Q, żeby to dostrzec. Jakby wszystko w tym materiale wskazuje na to, że film powstał w celach humorystycznych. Moja mowa ciała, jakaś debilna muzyczka w tle, to co ja mówię, wszystko ewidentnie wskazuje na to, że są to tylko i wyłącznie śmieszki, najprawdopodobniej nawet jak w... i pewnie nawet Friz, Wersow czy ktokolwiek inny z ekipy, kto ten materiał oglądał, pewnie się śmiał, ponieważ jest to naturalne zjawisko, szanowni państwo. Ale zawsze, za każdym razem musi się niczym bombardowiec do tych komentarzy lecą ci psychofani Friza i ekipy i piszą: ej, a ty masz ból dupy, jak ty w ogóle możesz pisać, jak ty sobie w ogóle wyobrażasz, masz ból dupy, masz ból dupy, jest w ogóle, co ty sobie wyobrażasz, masz mało subskrypcji, pewnie ktoś się... Jezus Maria, ja, słuchajcie, ja wiedziałem, że takie komentarze się pojawiają, ja, ja wiedziałem, że takie komentarze się na sto procent pojawią, ale nie sądziłem, że będzie ich tak dużo. Spójrzcie w ogóle na ocenę pod tym filmem. Jest prawie cztery tysiące łapek w górę i dwa i pół tysiąca łapek w dół. Czy wy myślicie, że te łapki w dół są pozostawione, bo komuś się materiał nie spodobał? Bo komuś się nie spodobał montaż, to co ja mówię, moje poczucie humoru? Owszem, tak pewnie jest. Na pewno spośród tych dwóch i pół tysiąca łapek w dół, jakieś dwieście osób myślę, że na pewno mogło tą łapkę w dół zostawić, ponieważ po prostu materiał im się nie spodobał. Jest to w sumie normalne, tak? Po to te łapki w dół są. Ale niektórzy od razu tą łapkę w dół zostawiają, bo myślą, że już tylko w tytule zobaczyli przerażająco prawdę o, o Frizie i pewnie myśleli, że ja już go będę bezpodstawnie jechał. Jeszcze nawet nie obejrzeli do połowy tego odcinka i już tylko
Jak ty w ogóle możesz, co ty sobie wyobrażasz? Jaki ty w ogóle jesteś okropny, Friz jest najlepszy na świecie, ty pewnie mu zazdrościsz, a masz ból dupy, masz mało wyświetleń, on jest taki w ogóle najlepszy na całym świecie, jakbym go w ogóle spotkał, to dałbym mu klapsa w pupę. Mamo, mamo, weź mu coś powiedz, co on odpierdala w ogóle, co on sobie wyobraża, że on co, że co? On ma ból dupy, mamo, zobacz, on ma ból dupy, no to nie trzyma ból dupy, mamo, kupu masz ma ból dupy, bo pewnie ma ból dupy, zobacz, mama na jego dupę, tak go boli, że ma ból dupy, że o Friza musi czepiać.
Ja pitole, no i tak jak wspomniałem, wiedziałem, wiedziałem na sto procent wiedziałem, że takie komentarze będą się pojawiali, ale, ale te gimby od tego Friza dosłownie przenoszą się jak nie powiem jaki wirus ostatnio i, i się rozmnażają, i się rozmnażają i to działa w przypadku każdego youtubera, nie tylko Friza, tak? Jeżeli ktoś by nagrał na przykład przerażająca prawda o BORBOBtv w takim stylu humorystycznym jak ja to nagrałem, to wcale nie wykluczone, że jakiś mój widz też wypisał: ej,
zobaczcie, co on w ogóle robi, jak się podoba, to możesz pruć, masz ból dupy.
I tutaj was ostrzegam, te komentarze im są nowsze, tym są coraz gorsze, dlatego zejdziemy sobie na sam dół i przeczytam wam parę i przejdziemy do tych najnowszych. I naprawdę to jest tylko i wyłącznie dla osób o mocnych nerwach, szanowni państwo. No, no, o taki pierwszy klasyczny.
Nie masz pomysłu na film, więc obrażasz innych, a to jest żałosne.
Wiesz co jest żałosne? To, jak na każdym kroku próbujesz bronić Friza, pomimo że tak naprawdę, pomimo że właśnie w tym filmiku, który właśnie skomentowałeś, powiedziałem, że nie hejtuję Friza, że go szanuję. Wszystko wskazuje na to, że, że tak naprawdę darzę go sympatią, aniżeli jakimś hejtem, więc ogarnij się, please. I to jeszcze osiem łapek w górę, no. A to dopiero początek, szanowni państwo.
Wiesz co? Lepiej nie będę się zniżał na twój poziom inteligencji. I dam ci już spokój. Nie będę czasu marnował na takich jak ty lub Truman.
Polecam słownik czy coś. Tak wiem, kawały o słowniku zawsze rules. Hip hip hura. Kto w dwa tysiące dwudziestym roku używa w ogóle Tekstów typu ach, kup se słownik i tak dalej, no ja, ja używam. Takich jak ty lub Truman. Swoją drogą zapraszam na odcinek o Trumanie, bo nagrałem kiedyś o Trumanie, znaczy kiedyś, dwa trzy tygodnie temu o Trumanie i fajny jest ten odcinek i nie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda prawdziwy hejt za drogie słodziutkie dzieciaczki, prosiaczki, to zapraszam na film o Trumanie, który nagrałem. To jest hejter Friza. Ja... Ja Friza no może nie lowciam, natomiast no, no szanuję, szanuję za to, co osiągnął, szanowni państwo. Chłopie, nikt cię nie lubi tak samo jak Trumana. Drugi debil na y ty. Aha, to, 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 to ta sama osoba generalnie napisała co ten komentarz przed chwilą, który czytałem o tej inteligencji. Chłyste panie. Kacper. Odejdź w zapomnienie i never forever nie wracaj. Nie hejtuj, idioto. Nie hejtuję. Tromba jest spoko, bez hejtu na niego. No, spoko.
Tromba jest...
Lubię.
Tromba.
Jak sobie tak na tej swojej trąbce, szanowni państwo.
Tromba.
Weź się ogarnij, jak ich nie lubisz, to po co robisz taki film? No, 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 no czemu? No, no przecież ich nie lubię, no to koniecznie muszę zrobić film, w których ich hejtuję. No przecież ten film, który nagrałem o Frizie, to jest jeden wielki hejt, tak? Jedna wielka mowa nienawiści. Ty jesteś dorosły, a zachowujesz się gorzej niż sześciolatek z torrentem. Sześciolatek z torrentem? What the fuck? Wujaszek nie ma aż tylu lat. Napisała Ola. Aha, bo ja powiedziałem, że wujaszek ma czterdzieści siedem lat, ona nie, on, on nie ma, on nie ma czterdzieści siedem lat.
Ja sobie wpisałem w Google, zobaczcie, jak on w ogóle oszukuje, manipuluje.
I tak dalej, i tak dalej. Kurwa, jesteś głupi jak syn twojego starego. Sam gościu widzów znaleźć nie możesz i na ekipie chcesz się wybić atencjuszu. No tam, generalnie cztery argumenty psychofanów. Podam wam teraz cztery argumenty psychofanów Friza. No i ogólnie każdego innego youtubera. Próbujesz się na nich wybić, masz ból dupy, próbujesz się na nich wybić i masz ból dupy. To są cztery argumenty, które używają zazwyczaj właśnie ci hejterzy, którzy myślą, że obrażam Friza. Ale nie, nie obrażam Friza. A ty byś Frizowi całe stopy wylizał, a Marcie od razu byś się zaręczył. Może inaczej, Marcie bym wylizał stopy. A Frizowi czy bym się zaręczył? Nie wiem, no jakby dał mi połowę swojego majątku, to...
Czemu by nie bana?
Why not or not, szanowni państwo? A weź się pierdziel. Fajnie się wybija na innych? No, no wybornie, rozkosznie. Jestem wręcz uradowany. Skaczę z radości. Pewnie ci się głupio zrobiło, jak cię wszyscy hejtują, co? A się zastanów, co mówisz i odszczekaj te słowa, bo to się będzie ciągnąć wiekami, wiesz? Twoja głupota się będzie ciągnąć wiekami, wiesz? Może nadejdzie dzień, kiedy zmądrzejesz, kiedy spojrzysz na ten komentarz i powiesz: ja pitole, jaki ja byłem, no, no, no niemądry, co najwyżej. Nudzi ci się? Tak, nudzi mi się. Aha, to jest drugi kolejny komentarz od tej samej osoby. Chłyste przenajświętszy. To jest... Ja mam nadzieję, że to piszą właśnie dzieci, bo jeżeli to pisze osoba, która ma więcej niż lat, powiedzmy, nie wiem, dwanaście, jeżeli to pisze osoba, która ma więcej niż lat dwanaście, to no, no, no na, na najmądrzejszą to ona nie wyrośnie, szanowni państwo. Nie oceniaj ich i nie hejtuj, bo nagrywają o wiele lepiej od ciebie. Ha, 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 ha. O wiele lepiej od ciebie nagrywam ja. Ha, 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 ha. Ciekawe, czy się śmiała pisząc ten komentarz, takie ha, ha, ha. No jaja jak berety, lepiej ode mnie nagrywają, ale to prawda, no. Lepiej ode mnie nagrywają. Te materiały, które ja robię, a takie co Friz robi, to faktycznie Friz lepiej nagrywa. Przyznaję ci rację, psychofanie Friza. Ale ty kłamiesz, ty zły człowieku. Każdy ma inny gust, ale nie trzeba już hejtować. Czy ja kłamię? No, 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 no gdzie? No gdzie ja kłamię? No gdzie? No historia o tym, że poznałem Friza na zlocie fanów Władcy Pierścieni jak najbardziej jest, jak najbardziej jest prawdziwa. Jak ja mógłbym taką historię wymyślić? Szanowni Państwo, proszę, proszę zrobić temu coś człowiekowi. On sieje dezinformację na mój temat. Krytykujesz ekipę, a sam jesteś wkurwiający i bez kontentu, frajerze. Z workiem na ryju i kozakujesz. Po pierwsze, nie krytykuję ekipy, tylko sobie z nich śmieszkuję. Po drugie, jakbym chciał ich skrytykować, to również mam do tego pełne prawo, bo to nie są bogowie tego wszechświata i ja nie mam prawa na nich nic powiedzieć. Z workiem na ryju. Po pierwsze, nie mam ryja, tylko twarz i kozakujesz. Nie, nie kozakuję. Nie kozakuję. Ja sobie robię filmiki śmieszne w internecie, szanowni państwo. O Jezus Maria, jakaś Jessica tutaj napisała jakiś wywód okropny, najokropniejszy na całym świecie. Ja już się zaczynam bać, szanowni państwo. Boże, krytykujesz ich filmiki i jak oni nie wyglądają, a sam siedzisz w worku na ryju. Nie masz pomysłu na filmy, skoro gadasz takie bzdury iks de. Zastanów się kilka razy, zanim coś napiszesz. A, jeszcze jedno iks de. Czemu to mówisz, że Friz i jego ekipa, tak jak to nazwałeś, żywa kopalnia memów? Po prostu coś im nie zawsze wychodzi tak jak innym, ale wychodzi z tego fajne, śmieszne wspomnienie iks de. Więc tak jak ci mówiłem, zastanów się dwa razy, lecz najlepiej kilka, bo inaczej nic z ciebie nie będzie. Dziękuję wszystkim za uwagę i przepraszam za błędy. O Chryste Przenajświętszy. Mi naprawdę w tym momencie jest brak słów. Ona taka, taka niby mądra jest, ale mu teraz powiem, ale mu dopowiem teraz, o, o, taka będę teraz mądra, mądralińska. To tylko pokazuje, jak duży wpływ mają twórcy na swoich widzów. I że mogą naprawdę z nich sobie zrobić marionetki do różnych celów. Nie mówię, że Friz tak robi, broń Boże, ale no tutaj macie przykład, że, że, że z niektórymi ludźmi jest coś ewidentnie nie tak.